Dzisiaj jestem w takiej maszynowni. Witam. Dzisiaj mieliśmy tutaj tylko krótkie zadanie. Dołożyłem ten niebieski przekaźnik, który wpiąłem w obwód dyspozycji piętra czwartego. Jest to połączone z kontrolą dostępu z budynku i tylko osoby wynajmujące piętro czwarte mogą teraz na to czwarte piętro wjechać. Ale mamy tu bardzo ciekawy układ napędowy. Chciałem Państwu pokazać układ napędowy Ward Leonard. Układ napędowy Ward Leonard składa się z silnika pierwotnego, w tym wypadku normalny silnik indukcyjny, z generatora prądu stałego i z silnika głównego zasilanego prądem stałym. To rozwiązanie było stosowane lata temu, żeby zapewnić w miarę płynną i szerokie możliwości regulacji prędkości obrotowej silnika, a sterowaliśmy przez napięcie wzbudzenia generatora. Napięcie wzbudzenia generatora oczywiście zmieniało nam prąd wzbudzenia. Prąd wzbudzenia zmieniał z kolei strumień, a strumień zmieniał napięcie wyjściowe na generatorze, przez co silnik główny był sterowany. Tak to wygląda. Ostatnio też był tu przeprowadzany większy serwis, zmienialiśmy wszystkie szczotki, zarówno w dwóch silnikach prądu stałego, jak i w generatorach. W tym generatorze było chyba najtrudniej, bo tutaj jeszcze z prawej strony ciężko było dosięgnąć, a mamy cztery komplety szczotek, powiedzmy 1, 2, 3, 4. Na każdy komplet po dwie szczotki, także było to dosyć ciężkie zadanie, bo bardzo brudna robota. Te szczotki nie chcą się puścić z rąk, a tak wyglądają te szczotki, są dosyć duże, no prawie jak palec, ale przez to też dosyć wytrzymałe. A przez to dosyć wytrzymałe. No i tak wygląda sterowanie takiej windy. Tu mamy szafę rozdzielczą numer 1. Cała logika jest rozwiązana w ten sposób. Druga jest bliźniacza podobna i trzecia, która odpowiada tylko za sterowanie grupowe. Tyle. Fajna winda.